I wiele bym dała, żeby byli zdrowi. I tak są wyjątkowi mimo wszystko. Nie zamieniłabym ich na żadne inne dzieci. Dlatego cierpienia, żebym mogła im chociaż troszkę zabrać.
Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku Pokoloruj Marzenia. Wiem, że spodziewaliście się mojego brata, ale jestem w Polsce, więc mam trochę czasu i okazję, żeby poprowadzić dzisiejszy odcinek. Jesteśmy już pod blokiem pani Agaty. Za chwilę wejdziemy do góry, a ja mam w ręku list, który napisała i przeczytałem go raz. Zrobię to drugi raz i więcej nie chcę, bo jest to dosyć smutna historia. Pierwsze zdanie przynajmniej jest takie fajne i prawdziwe. Od dawna jestem fanką motoryzacji i kocham wasz program Odjazdowe Bryki Braci Collins. Niestety ze względu na sytuację życiową tylko w ten sposób mogę żyć ze swoją pasją. Jestem mamą czwórki dzieci. Obecnie mam drugiego męża, który jest wspaniały. Pierwszą trójkę miałam z poprzednim mężem, który się nad nami znęcał fizycznie i psychicznie. Obecnie leczę się z depresji, napadów paniki i stanów lękowych. Strach mnie tak paraliżuje, że boję się wychodzić z domu. Gdy odeszłam od pierwszego męża, zostałam z niczym. Jaś, który obecnie ma 4 latka, miał niespełna rok, a ja nie miałam nawet łóżeczka i ubrań dla dzieci. Wszystko musiałam kupić, wyremontować i umeblować mieszkanie. Dużo pieniędzy za to musiałam pożyczyć i oddaję je do dziś w ratach miesięcznych. Od kilku lat zmagam się z problemami psychicznymi, zaburzenia lękowe, depresja, panika. Staram się ze wszystkich sił funkcjonować normalnie dla dobra dzieci. Największym problemem jest dla nas posiadanie sprawnego auta. Obecnie posiadam Zafirę A, która potrzebuje kilku napraw, a nas na to nie stać. Nigdy nikogo nie prosiłam o pomoc. Moim największym marzeniem jest, by móc bez problemu wsiąść do auta i jechać do celu, nie martwiąc się o bezpieczeństwo. Więc my tutaj jesteśmy po to, żeby takie prozaiczne marzenie pomóc spełnić pani Agacie. Idziemy na górę. Dziękuję. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry. Cześć.
Przywitaj się ładnie.
Można?
Proszę,
Proszę, proszę.
Hej.
wpuścimy pana. Cześć.
Cześć.
Cześć, Agata.
Grzegorz, cześć Agata.
Cześć. Chodź, siadamy tutaj.
Cześć.
Cześć, witam, Konrad, cześć.
Cześć Konrad. Cześć młody.
I tu Szymek.
Jak masz na imię?
Julia.
A no właśnie, to ja czytałem w liście o tobie. A zgadnij, jak ma moja córka na imię.
Nie wiem.
No pomyśl.
Julia.
No właśnie, zgadłaś.
Jestem Agata, mam 30 lat, mam czwórkę dzieci i to nie jest tak, że to jest wypadek losowy, to jest gdzieś tam zamierzone z góry. Jula to jest takie małe odzwierciedlenie mnie i ma strasznie wredny, uparty charakter, jak ja kiedyś. Ona jest jedynym dzieckiem bez problemów, rozwija się prawidłowo, nie ma żadnych zaburzeń. Zaczynając od najmniejszego, czterokrotnie miał już zapalenie płuc. Jest pod opieką alergologa, pulmonologa i kardiologa, bo ma dziurkę pomiędzy komorami w serduszku. Później jest Janek, który obecnie jest pod opieką poradni psychologiczno-pedagogicznej w Gorzowie pod kątem diagnozy, gdzie w sumie ja podejrzewam, że tak jak brat najstarszy ma zespół Aspergera, bo bardzo dużo tutaj jest podobnych zachowań, aczkolwiek każde dziecko z zespołem Aspergera jest inne. Najgorsze jest to, że chłopaki robią coś naprawdę, co jest nie do pomyślenia, absolutnie nie do zaakceptowania w normalnej sytuacji, tak? Ale oni za chwilę dopiero gdzieś tam do głowy idzie sygnał, o Jezu, co ja zrobiłem. Oni nie mają kompletnie kontroli nad tym, co się dzieje. Najstarszy syn ma zespół Aspergera, astmę odalergiczną, ma bardzo dużo alergii pokarmowych i wziewnych. Potrafił siedzieć, grać na PlayStation i mieć odpalone filmiki na YouTubie, na telefonie i on jednocześnie wiedział, co się dzieje tu i tu. Taka podzielność uwagi, ma bardzo wysokie IQ, ale cała reszta emocjonalna sfera u niego po prostu leży. Na ogół ludzie nie widzą tych naszych problemów, bo chłopcy na pierwszy rzut oka wyglądają całkiem normalnie. Ten ich dramat gdzieś się dzieje w głębi ich samych. Oni gdzieś tam przeżywają te swoje problemy. No a ja razem z nimi. Każdego dnia się uczę, jak funkcjonować z nimi, żeby było im jak najlepiej. I wiele bym dała, żeby byli zdrowi. I tak są wyjątkowi mimo wszystko. Nie zamieniłabym ich na żadne inne dzieci. Ale tego cierpienia, żeby mogła im chociaż troszkę zabrać.
<laughs> Co się stało, że wróciłaś, czy wróciliście z Holandii?
Ja wróciłam.
Okej.
Odeszłam od męża. Byłego. Sytuacja była już po prostu nie do przeskoczenia, nie do naprawienia. I ja już nie widziałam, że tak powiem, nawet takiego dna, od którego mogłabym się odbić. Ja już osiągnęłam taki po prostu muł, że to była decyzja w 5 minut.
Rozumiem.
Dosłownie to była decyzja w 5 minut i najlepsza, jaką zrobiłam w życiu.
Rozumiem, że dobra decyzja. No.
Niestety przeszłość za mną się ciągnie do dzisiaj i mam nadzieję, że dzieciaki nie będą pamiętały wszystkiego, jakie były przykre rzeczy. Teraz staram się jakoś, że tak powiem, iść do przodu, no ale też chodzę na terapię, żeby gdzieś tam...
Znaczy ja dajesz radę. Jak z tego, co słyszę wszystko i widzę, jakie macie, jak macie, to chyba wiem, że nie masz wyjścia, ale dajesz radę. Ja, że tak powiem, jesteś mamą czwórki bardzo fajnych dzieci i nie masz łatwo. Moja mama miała dużo łatwiej, miała tylko dwójkę dzieci i nas zostawiła.
Nie lubię moich obowiązków na czyjeś plecy zrzucać. Chciałam podołać wszystkiemu sama, ale zaczęłam rozumieć, że ja już po prostu Nie jestem w stanie, że to jest ten moment, gdzie ja już po prostu nie mogę przeskoczyć pewne rzeczy. Dużo łatwiej było napisać to do fundacji, dlatego że to są gdzieś tam temat, który mnie pasjonuje i gdzieś to są chłopaki, których ja obserwuję od kilku lat w telewizji, w programach, gdzieś tam na Facebooku, Instagramie. I dla mnie, mimo że ich nie znałam osobiście, oni gdzieś tam byli znani i było mi łatwiej zrobić ten krok do przodu. Także to jest super, super, że chłopaki w ogóle podjęli taką inicjatywę, że pomagają.
A co z tobą?
Ze mną?
Co byś chciała dla siebie?
O Jezu, co ja bym chciała? E36.
E36?
Tak, naprawdę z 2JZ-em.
<laughs> Ale nie możesz mieć E36 nawet czterodrzwiowe, ponieważ masz za dużo dzieci, no. Chyba że dla siebie.
Ale to dla mnie, dla mnie.
Dla ciebie. Okej, ale rozumiem, że dwudrzwiowej w manualu 328.
Nie, a tak... Oczywiście. Nie, 2JZ.
A, 2JZ, no ale...
Tak, ale...
Widzę, że znasz się, okej, no.
To jest taki akurat żart, bo dla mnie na tą chwilę największym marzeniem jest to, żebym ja nie musiała mówić dzieciom, no sorry, nie mam.
Ja rozumiem, no.
Sorry, nie mogę.
Do czego powiedz mi, że potrzebny jest wam samochód tak naprawdę?
O Jezus, do wszystkiego praktycznie. My mamy wyjazdy do poradni, my mamy wyjazdy do psychologów, wyjazdy na fizjoterapię i nawet zrobienie zakupów dla nas wszystkich tutaj w domu, bez samochodu, graniczy z cudem.
Rozumiem.
W ogóle podróż komunikacją miejską Jakuba czy Janka jest niemożliwa. To jest zupełnie niewyobrażalne, to jest tak dla nich taki ogromny stres i trudność do pokonania, że ja wolę im tego oszczędzić.
Dobra, ja mam dla ciebie zastępczy samochód teraz. Nowy, więc na pewno wam się nie zepsuje. A jak odbierzecie ten, to zrobimy tyle, ile możemy i tyle, co są najważniejsze rzeczy potrzebne.
Kompocik z jabłuszek.
Jak przyjedziecie do nas do Warszawy, to upewnimy się, że spędzicie fajnie czas. Dobra, Julia, ja zabieram twoją mamę i zostaniesz tutaj, przypilnujesz wszystkich, ok?
Przypilnujesz chłopaków?
Przypilnujesz tutaj?
Tak? A ja...
Wszystkich chłopaków przypilnuj, a ja zabieram mamę, ale obiecuję, że ona tu jeszcze wróci. Niedługo, ok?
Tutaj mamy ofiarę.
Ofiarę naszego odcinka.
Ofiarę. Chociaż, no, myślę, że tak.
Ofiara nie wygląda źle.
Nie wygląda źle. Lewy tylny zacisk już w ogóle nie pracuje. Amortyzatory przód tył, zawieszenie pewnie, może drążki, nie wiem.
Znasz się, widzę.
Tak.
Przysięgam, że jakbym nie musiał i nie zabierał, jakbym mógł zabrać się od dzieci, to byś poszła robić z nami.
Bardzo bym chciała. <laughs>
<laughs> Nie wątpię.
Nieszczelność układu wydechowego.
Czekaj, nieszczelność układu wydechowego to bardzo ładnie powiedziane, tak profesjonalnie, nawet ja tak nie umiem powiedzieć po polsku.
Nie. Dobra, powiedzmy to mniej profesjonalnie, dziura w wydechu.
Dziurawy, to rozumiem.
No i ostatnie dni coś tam zaczęła nam na biało niestety kopcić. To jest coś, co ma mniejszą pojemność niż czajnik, ale jedzie. Ma dojechać z punktu A do punktu B i to mi wystarczy. Nie jest to jakiś szczyt moich marzeń, ale jestem zadowolona.
Mam dla ciebie autko, mam dla ciebie kluczyk, to mam autko zastępcze z LINK4, proszę.
Wymian.
Jest nowe, przyjechałem z nim, więc na pewno będziecie nim jeździć. Centralny chyba nie działa.
Nie działa. Trzeba przekręcić. Trzeba przekręcić, bo pilot nie działa.
No dobra. Ale macie tu zadbane i tu fajnie pachnie.
I leci muzyczka. Siema.
Cześć.
Cześć. <laughs> Jesteście szybciej niż ja. Jesteśmy na torze Modlin, na którym ja nagrywam mój program, który wychodzi w przyszłym roku, The Greg Collins Show, w którym brały udział już bardzo fajne osobistości.
Chodzi. Mogłam jechać 3 razy szybciej.
Ola nas przewiozła. Mówiłaś, że trochę boisz się jeździć samochodem. Więc dzisiaj pojeździmy trochę bardziej brawurowo i po to, żebyś poczuła się bezpiecznie za kierownicą, a ja się troszkę na tym znam. Żaden ze mnie kierowca wyścigowy jak Leszek Kuza, dzięki któremu tutaj dzisiaj jesteśmy, który tutaj rządzi na torze Modlin. Ale zrobię co mogę, żeby pomóc sobie tyle, żebyś nabrała pewności siebie, wsiadła w nasze, może nie wyścigowy samochód, bo to jest 1.3, ale masz nówkę, sztukę, nówkę, która naprawdę jest bardzo fajnym autem, do tego dobrze się trzyma drogi, nawet takiej mokrej nawierzchni.
Okej.
Więc Was jako publiczność zapraszam za barierki, a Ciebie zapraszam na razie na fotel pasażera. Zrobimy dwa kółeczka, a potem zrobisz dwa kółeczka sama i zobaczymy, jak Ci pójdzie.
Super.
Zrobimy sobie takie zapoznawcze kółko. Macie mamę kierowcę! No widzisz? Lepiej! <laughs> Dała radę. Dała radę. Ja wiem, dlaczego wasza mama tak dobrze jeździ. Ma dobrego instruktora.
Piąteczka.
Jej!
Super mama.
No było super. Strach był straszny, miałam taki stres niesamowity w ogóle, żeby wsiąść za kółko, a co dopiero jechać po torze.
Bardzo ładnie jej to szło, chociaż dalej ma niedosyt, bo jeszcze by sobie pojeździła.
Pakujemy się w fury, jedziemy stąd. Tor Modlin, dziękujemy bardzo, my jedziemy dalej. Julia, mam coś dobrego, dać ci do zjedzenia szybciutko? No i teraz można grać. Dzieci najedzone to szczęśliwe dzieci. Zainstalowaliśmy dzieci sobie już w pokojach, więc sobie grają, a idę szykować kolejną atrakcję. Yeah.
A w ogóle jestem pod wrażeniem, że Jasiek się zdecydował, w ogóle wszedł, z obcym panem współpracował. Dla Julii też było super. Jakub to tak się zgrzał, że jak wyszedł stamtąd, był calutki mokry. Jakby go ktoś szklanką wody oblał.
Nareszcie, bo ja tu stoję na zewnątrz i zimno.
Idziemy, idziemy.
Trzeba było się ubrać.
Zapraszam was na coś dobrego do zjedzenia. Mam nadzieję, że jesteś głodny po wszystkich grach. A to jak graliśmy, ja tobie robiłem takie rzeczy, nawet nie wiedziałeś, że tam jestem. <laughs> Nie widziałeś przez okulary, nie mogłeś, bo nie
Widziałem.
Idziemy.
można było wiedzieć. Proszę, proszę.
Chodzimy.
A, wyleję szefa kuchni.
Mam nadzieję, że się nie ten. <laughs> Proszę bardzo. <laughs> Cześć wam.
Cześć.
I że niby nie wiedziałaś, tak?
Czerniaki Johnny.
No nie wiedziałam naprawdę.
Cześć.
Cześć.
Mam nadzieję, że smakuje.
Cześć, sorry, ale muszę.
Sorry, ale muszę, cześć. No to co, nie przeszkadzam, smacznego.
Cześć.
Cześć dzieciaki.
Gary.
Twoje jest zimne, bo ciebie nie lubię.
Gary.
Smacznego.
Dzięki.
Wszystko tam do mycia. Powiedz wujkowi, żeby wymył gary ładnie.
Teraz już jestem zadowolona.
Już.
Mogę wracać do domu. Mam nadzieję, że Grzesiek tego nie słyszy. Byłam bardzo zawiedziona, jak do nas Grzesiek przyjechał. Aczkolwiek nie mówię, że żałuję, że go poznałam, bo to wcale nie jest tak, bo jest wspaniałym człowiekiem. Przede wszystkim dobrym, ma dobre serce i to jest klucz do tego, że dzieciaki go tak zaakceptowały. W momencie, kiedy siedzieliśmy w restauracji, ja już kończyłam obiadek, odwracam się i nagle widzę Rafała. Dla mnie straszny szok, bo Grzesiek mi jeszcze 10 minut wcześniej powiedział, że Rafał w ogóle nie ma czasu i nie przyjedzie. I miłe zaskoczenie. Dla mnie to już jest takie 100% spełnienia wszystkich moich marzeń. Powiem szczerze, że taki mam niedosyt po tym torze
Wymyśliłem.
Chciałby ktoś spotkać świętego Mikołaja?
teraz, że cały czas, na początku jak jeździliśmy, to nie mogłam się doczekać, jak się zatrzymamy i pójdziemy.
Czy ja chciałem spotkać świętego Mikołaja?
Że już wyjdę z auta. A jak już wyszliśmy, siedziałam na tym parkingu, ty pojechałeś, mówię,
Zawsze.
A ja już raz go spotkałem.
kurde, mało.
No widzisz?
Gdzie?
Mało jednak.
Nie wierzysz w siebie.
Na parkingu.
No nie.
A powinnaś.
Dla mnie najbardziej niesamowita jest więź między Grześkiem a dzieciakami. Oni tak się zgrały z nim, że one go zaczynały nazywać wujkiem i jest koniec. I ja nie wiem, jak oni się rozstaną, jak się pożegnają. Jasiu dzisiaj położył się na kanapie koło Grześka. Grzesiek go głaskał i Jasiek totalnie bez reakcji. Ja miałam oczy po prostu jak 5 złotych, mówię, niemożliwe. Ale wydaje mi się, że to już się nie powtórzy. W środku mnie cicha nadzieja jest, że Jasiek się otworzy na obce osoby i będzie nam łatwiej funkcjonować w ogóle na mieście czy u lekarza w przychodniach, bo to jest najgorsze w tym momencie. No i w ogóle udało nam się spędzić razem dzień, taki bez nerwów, bez stresów, bez biegania, że musimy się gdzieś śpieszyć i w bardzo miłym towarzystwie. Także jest niesamowite i mam nadzieję, że kiedykolwiek w życiu uda mi się coś podobnego powtórzyć.
Dzień dobry.
O, przyszedł Mikołaj.
Prawie święta.
O nie.
Kto był grzeczny, kto był niegrzeczny?
A mówiłem, że to jest Mikołaj, czy nie?
A
To od kogo zaczynamy?
mówiłem, to ja cię przepuszczę, idźcie.
Od ciebie?
Może to...
Teraz będzie coś dla ciebie. Zobacz, jakie fajne.
A dla mnie coś będzie?
Dla ciebie mam rózgę w samochodzie.
Drogi Mikołaju? Ja byłem grzeczny.
Tutaj dla najstarszego.
O ma.
O mama mia.
Jak zwykle złe swojemu.
Ale o najmłodszym, które, że tak powiem, nie dojechało, też nie zapomnieliśmy. Prosimy przekazać.
Super, dziękujemy. Zbieramy się.
A zanim się zbierzecie, to ja zaproszę głowę rodziny od samochodu i Grzesia na zewnątrz do samochodu.
To ja.
Pogadamy na temat samochodu.
Okej.
I będzie jeszcze jedna niespodzianka. Auto miało bardzo słabe światła, więc lampy wypolerowaliśmy. Z tyłu w ogóle hamulce nie działały. Przez to wam świecił ABS. Jest wszystko z tyłu naprawione. Z przodu macie nowe klocki, nowe tarcze. Jest wszystko ok. A jedna dramatyczna sprawa, która była najgorsza, mieliście 16-letnie opony.
Tak.
Popękane aż do samego materiału. Jak się zgięło, to było widać płótno w środku. Macie założony komplet nowych opon. A żeby było bezpiecznie, to jeszcze mamy gadżety w samochodzie od naszego partnera. Jest to firma LINK4 i zaraz poprosimy pana z LINK4, który nam wszystko zaprezentuje. Proszę bardzo.
Kochani, bardzo się cieszymy, że będziemy zapewniać ochronę waszego pojazdu. Do naszej polisy OC, którą dla was przygotowaliśmy, dołożyliśmy także specjalny program pomocy po kradzieży. Oznacza to, że jeśli ktoś ukradnie wasz pojazd, to wypłacimy wam świadczenie, które będziecie mogli przeznaczyć na różne wydatki związane z utratą auta, na przykład zakup rzeczy, które znajdowały się w środku, czy koszty rejestracji innego pojazdu. Mam nadzieję, że z naszą polisą poczujecie się bezpieczniej. Wszystkiego dobrego.
Mamy też drobne gadżety, trochę słodyczy dla dzieci. Mamy panią kochaną, która daje dla wszystkich rodzin środki czystości do domu. Żeby przed świętami było co robić, kobiety wiedzą, o co chodzi.
Tak, oczywiście.
Także jesteśmy.
W szczególności jak się ma czwórkę dzieci. I męża.
Tak, jest co robić.
I męża.
Na tym się kończy nasze, że tak powiem, zadanie. Jedźcie bezpiecznie i szerokiej drogi.
Dziękuję pięknie.
My żegnamy się.
<laughs> Fajnie było! Starczy emocji.
Tak jest, nie.
Gaśmy tę kamerę, ja już nie mogę.
Nawet nie wiem, kiedy te godziny minęły. Tak jest spokojnie i bez stresu. Nic. Tak jakby te nasze problemy wszystkie gdzieś tam zostały w domu. I wracamy tutaj z czystą kartą do domu w tym momencie. Ja tak to traktuję, że to cała zła passa, która przez kilka lat za nami idzie, ona tu zostaje. A my jedziemy do domu z białą kartką i będzie super.
Dziękuję bardzo. Przyjemność po mojej stronie.
Dzięki również. No, dzięki, super.
Fajna z was rodzinka. Shit, odpalił, musicie jechać. Jakby nie
Kurde.
No, niestety.
odpalił, to byście musieli zostać.
<laughs> Dobra.
Cześć dzieci, cześć rodzice.
Pa!